I don't think so. No, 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 no.
Witam, z tej Mati Gaming, zapraszam i na kontynuację dalszego pierwszego odcinka z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, bo tamto jest odcinek przerwało, więc mam nadzieję, że nie możemy go nagrywać za długo, bo mam za mało miejsca na dysku, więc wybaczcie widzowie, ale ten odcinek będzie trochę krótki. Dokładnie tak, życzę miłego oglądania. Oj, Indiana Jonesa już skraszowało, ale to tylko drobny crash, taki malutki. Indiana Jonesa mi skraszowało niestety. Chciałem kliknąć na przygodę, a mi tu wyrzuciło błąd. Także sorry, musimy niestety, ale poczekajcie. Ale, ale no, wyrzuciło mnie z Indiana Jones Wielkiego Krągu niestety. I jeszcze raz muszę odpalić tą grę. Zapraszam was widzowie. Co to jest za powiadomienie? Mm, zaraz piszę Google Tłumacz. Przetłumaczymy to. Czekajcie. To odpalam nie. Nie w trybie awaryjnym. Najgorzej ja powiem, no. No wyrzuciło mnie, nie wiem dlaczego, no. Po prostu nie wyrzuciło. Tak nagle. Wysoki, okej, to wysoki, wysoki, bez zmian. Nic nie kombinujemy, jest okej, dobra. Jest super. Dobra. Jedziemy, kontynuuj. Chcieliśmy ten dziennik otworzyć. dwudziestego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Wiesz, możesz ze mną porozmawiać, Indiana.
Co my tu mamy?
O Marion.
Nie ma o czym rozmawiać, Markus.
No to wziąć. Hmm. To się zastanawiam. Beach.
Zadzwoniła. Mówiłem ci? Dwa miesiące temu, gdy wyjechałeś do Siwy.
To będzie ładny prezent.
Hmm.
Doprowadziłeś ją do ostateczności. Nie wiedziałem, co powiedzieć.
Niczego byś nie zmienił. Podjęła już decyzję.
Wyruszenie na kolejną zwariowaną eskapadę. Muszę przyznać, że jestem zaintrygowany.
No nie ukończ włamanie.
Po co Watykanowi twoja mumia kota?
Dokładnie. I jest tylko jeden sposób, by się przekonać.
Daj spokój, Indiana. Nie możesz teraz wyjechać do Włoch. Uczelnia nie puści cię na urlop, nie w trakcie egzaminów. Chodzi...
Markus, nie da się cofnąć czasu. Może nie powinienem był jechać do Siwy, ale to była jedyna okazja w życiu, żeby...
Tak, a gdy wróciłeś, jej już nie było.
Na mnie czas.
Nie możesz po prostu uciekać przed problemami, Indiana.
To patrz.
Idziemy na przygodę. Gdzie teraz się udajemy? O, tak jak w filmie.
Na pokładzie samolotu do Rzymu stop. Potrzebna pomoc stop. Spotkajmy się w Watykanie stop. Indie.
Lecimy do Watykanu. I do Włoch.
Przyjacielu, stop. Watykan nie jest bezpieczny, stop. Będę czekał przy schodach wioski, stop. Subtelność jest cnotą, stop. Antonio.
Pogramy chwilę i będziemy kończyć odcinek, żeby nam nie przerwało znowu. Pilnujemy tego. Roma. Roma, czyli Rzym. Zamek Świętego Anioła, poza murami Watykanu.
No dobrze, schody wioski. Powinny być po drugiej stronie tej fortecy.
E tu chi sei? Che cosa ci fai qui?
Jestem tu.
A, przygoda zaczynamy ogólnie.
Bel colpo! È troppo facile!
Nie, zginąłem najgorzej.
No dobrze, schody wioski. Powinny być po drugiej stronie tej fortecy.
E tu chi sei? Che cosa ci fai?
Indiana Jones, dający w zęby. No dobrze, kolego. Gdzie mam cię schować? Idziemy na spacer.
Quindi come un pazzo, no? La gente non vuole farsi male che si levi di me.